Czy toksyczni ludzie myślą, że mogą z powodzeniem manipulować tobą? Toksyczni ludzie są naprawdę świetnymi manipulatorami. Pomyśl tylko, że kłamali każdego dnia od dzieciństwa. Gdybyś od dzieciństwa robił coś codziennie, to też byłbyś w tym świetny, ponieważ są w stanie wybadać, zbadać, wiedzą, zanim w ogóle z tobą porozmawiają, czy będziesz osobą, którą łatwo będzie manipulować i kontrolować. Na podstawie tego, co napiszesz w swoim profilu randkowym, na podstawie tego, jacy są twoi znajomi, którzy cię przedstawili, a nawet na podstawie twojej postawy i twojego ubioru. Mogą zobaczyć, a wręcz wyczuć, czy będziesz wtajemniczony w manipulację, w którą będą próbowali cię wciągnąć. I szczerze, ludzie, którzy przeszli przez takie związki, które postawili jasne i twarde granice przed popaprańcami, naprawdę trudno jest nabrać na tego rodzaju sztuczki typu love bombing, czy w ogóle całe spektrum manipulacji, ponieważ od razu to zauważają i w głowie zadają sobie pytanie. Zaraz, zaraz, chwileczkę, jak możesz mnie już kochać? Przecież byliśmy dopiero na trzech randkach. O czym ty w ogóle mówisz? A ci, którzy nie byli w takich związkach, którzy nie mają doświadczenia z popaprańcami, mówią: faktycznie to wydaje się trochę szybkie, ale dlaczego to nie może być najwspanialsza miłość w moim życiu? Pozwól, że oszczędzę ci trochę czasu i powiem ci, że w rzeczywistości to jest największe i najbardziej perfidne oszustwo miłosne w twoim życiu. Popapraniec nie ma na myśli, nie ma ochoty spełniać twoich największych, najbardziej ukrytych pragnień. Nie ma na myśli nieprzerobionych twoich lekcji i intencji. Tak naprawdę toksyk będzie cię omijać, jeśli staniesz mu na drodze do tego, czego chce. Toksyczni ludzie nie znają słowa lojalność. Są moralnie bankrutami. Nie mają problemu z naginaniem zasad społecznych do swojej woli, aby okłamywać ludzi, kraść, oszukiwać i manipulować. Reasumując, toksyczni ludzie patrzą na nas z góry, ale nie po to, aby pomóc nam się podnieść, ale po to, aby nas dobić.